Okej, siemanko. Jestem już tutaj zwarty i gotowy do następnego odcinka. Jeszcze pokażę tylko taką jedną rzecz. Tu już zacząłem robić takie jakby następne piętro czy coś, ale tam na razie jeszcze nic nie będziemy robić. W każdym razie tutaj dokończyłem już tą drugą stronę. I tą stronę możemy już zebrać. Wsadzę to wszystko, no i potem zabieram się za ten magazyn. No magazyn podstawa, bo to musi być do tych wszystkich itemków, bo już ich mamy bardzo dużo. A ja chcę, żeby ta nasza wyspa po prostu, ta nasza grota bardziej była taka profesjonalna, profesjonalnie ogarnięta i w ogóle, żeby wszystko było w miarę ładne, dużo mechanizmów jakichś różnych było, właśnie fabryki fajne, tak jak ta na przykład. Chodzi mi o taki bardziej profesjonalizm, no i wiecie, o co chodzi na pewno. Ja zrobię tak tylko. Tak tutaj też mam. I mamy prawie że 3 staki. No powiedzmy 3 staki, tak? Dostajemy z tego, z jednego całego zbioru. No to teraz możemy to sprzedać i wpisujemy money i mamy 313 i sprzedajemy. Już sprzedaliśmy całość. No. Ok, mamy wszystko. Teraz money 5 stówek, no czyli 200 chyba tam bodajże. Tam jest 580. No to 580, no to 200, o, prawie 300, tak? To i tak nieźle, bo farma szybka taka i w ogóle ogarnięte. Zobaczcie, jak szybko żeśmy to zarobili. Zaraz drugą też będziemy zbierać, tylko najpierw zaczniemy ten magazyn ogarniać już. I zaczniemy od skopania, bo tutaj magazyn to będzie tak jakby główne, to będzie na tym samym początku. I set home, nie wiem, może gdzieś tutaj może będzie, zobaczymy tutaj jakiś ładny taki domek, bardziej taki ekskluzyw. Ogarnę na zasadzie, że jak ktoś przychodzi, to takie powitalnie dla niego. A teraz no czas, by skopać tutaj całą tą podłogę i ją zamienić na jakąś inną. No bo ta jest trochę brzydka, można tak powiedzieć. O, diament. Jak ja to założę. No i to zamienimy tak na taką ładniejszą trochę, nie wiem, czy to czystego takiego ładnego z kobla, czy tylko tak na koblowato, czy tak jak mamy zrobioną farmę pszenicy z tego bloku.
Czyli jakby to miało wyglądać. To też niszczymy tutaj całkiem. I chyba jednak będę robił na tym tak na cobblestone'owato. Dobra. Już ogar. Czyli tak wykładamy. Potem może jakiś tekstur pack sobie ładniejszy ogarnę. No tutaj taki bardziej grotowaty. I może takim ciekawszym, coś lepszego, że ładnie będzie wyglądać i w ogóle coś dobiorę potem może, jak będę miał jakiś czas, chwilę. Bo teraz ogólnie to mam taki dzień, że nagrywam. Poprzedni odcinek taki był trochę smętny, bo to rano było i w ogóle wiecie jak to jest, jak się rano nagrywa, no ale chęć nagrywania miałem, tylko w sumie taki głos jeszcze nie rano, no naprawdę tyle co wstałem i od razu mi tak wzięło, żeby sobie pograć tutaj na naszej grocie i w ogóle. Dobra. Wcześniej tyle cobblestone'a było, teraz już się nam kończy, ale tutaj jeszcze mam takie zapasy, że spokojnie starczy na całe to pomieszczenie i w ogóle. Dobra. Więc tutaj budujemy. I ogólnie to ten magazyn, nie wiem, chciałbym zrobić jak najwięcej tych skrzyń, żeby to było jak najbardziej ogarnięte. Wiem, że ja potem mam problemy z segregowaniem, nie? Ja tutaj na Skyblocku to już prezentowałem nieraz, iż moja skrzynka Duperele zawsze jest pełna, a tam na przykład wrzucam do niej surowce i nie wiem, bloki budowlane, do których mam po 10 skrzynek z każdego rodzaju. A potem na przykład jakiegoś murzyna chyba zatrudnię, który co mi będzie to wszystko kompletował, tak? Przeważnie było to kroplica, nie? No ale może być, nie? Teraz próbuję tak samemu ogarnąć to. Mam trochę świerkowego drewna, już też zdobyłem. Odłożę te itemki, tylko diaksa wezmę sobie do Ender Chesta. 12 diaksów, no spoko. I teraz ogarnę już tutaj z tego trochę, tak? Tutaj będą takie wieżyczki. Myślę, że dotąd starczą. I jakieś drewno byśmy musieli nakopać, z którego by były takie akcenty schodkowe, można by że powiedzieć. To warp grota VIP.
I tutaj, i teraz ogólnie tam chciałbym, żeby było drugie piętro, więc musimy tak tutaj ogarnąć. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Chodzi mi o takie akcenty, coś takiego, nie? Tylko w sumie to by musi, to takie, tylko to by mogło być, bo tu na przykład tutaj potem te pochodnie będą trochę inaczej ustawione, ale teraz takie wejście, wnęka, coś takiego. I raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj już ścianka. I tak do końca pociągnięte. Tylko trzy skrzynki by były. Albo w sumie nawet. W sumie nawet tak możemy zrobić. Tutaj nawet chyba cztery skrzynki by wyszły z tego. Więc nawet tak więcej miejsca byśmy mogli wykorzystać. No to robimy tak. Myślę, że jedną stronę na razie zrobimy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Skrzynki przeniesiemy. I potem zabierzemy się od razu za drugą stronę. Sobie tu odłożę tego wszystkiego. Już nie mam gdzie tych dupereli wkładać wszystkich. To mogę wziąć też. Dobra, i robimy. Myślę, że ile stak skrzynek by wystarczył. A zrobimy dwa staki, bo faktycznie to się zejdzie, jak dwie będziemy robić dwie ściany takich skrzyneczek i jeszcze podwójne piętra, no to trochę tego zejdzie. Możemy porobić na zapas. Co jeszcze musimy zrobić? Trochę craftingów. 32 powinny starczyć. No i tych piecy, ale to piece może na koniec. Ok, czyli crafting, crafting, tak, tak, tak. Tutaj i tutaj. I skrzynki. Dobra.
No, okej. I czwarta. Tutaj coś nie wyszło. I okej, jest dobra. Tu crafting, tu by było, tu będzie piec, potem będzie kowadło i na końcu stół alchemiczny. Chyba tak by było ok. Albo nie. Tu to, piec i pochodnia, a na górze nie wiem, co tam by się zrobiło. To kiedy indziej by się ogarnęło. Dobra. Czyli tak by wyglądała jedna strona, jedna ściana magazynu. To teraz tutaj musimy tylko poprzenosić. I zaraz będziemy... Na razie powrócę tak byle jak, ale za chwilę oczywiście będę dawał jakieś podpisy, nie? Skrzynek, żeby nie było, czy coś tam. Na razie wrzucam tak po prostu byle jak i potem ogarniemy. Nie wiem, czy segregację zdążę jeszcze na odcinku zrobić. Te odcinki to mi szczerze coraz dłuższe wychodzą. No a pod koniec potem już jest tak trochę przymulam też, nie? Jeśli chodzi o gadanie i o tam rozmowę. No ale na razie myślę, że jest tutaj temat, tym magazyn się zajmujemy tym, tak. I to powinniśmy już w miarę szybko ogarnąć. Te łuki, te zbroje by musiały być wszystko. Nie, chyba będę nawet robił ten magazyn po angielsku. Bo tak jakoś, nie wiem, bardziej wolę tak, jeśli chodzi o itemki z Minecrafta i tak dalej, to wolę jednak je nazywać po angielsku zawsze. Czy na przykład, nie wiem, armor albo ten toolsy, nie, narzędzia wszystkie. I tak ogólnie całą resztę też. Dobra, tutaj to jest pełno, powiedzmy. I następne. Trochę będzie segregowania tych itemków, bo ich jest naprawdę full już. A to jest dopiero piąty odcinek, czy tam... no piąty chyba. Więc nieźle na razie idziemy po prostu jak burza. Tylko że itemków mamy full, a za to potrzebnych, tych co powinniśmy mieć, to nie najwięcej, więc... Okej, tutaj jeszcze dużo tych mamy tych bloczków. Czy się ogarnie to? Cobblestone'a i w ogóle tego wszystkiego to chyba by musieliśmy zrobić osobny magazyn, jakąś piwnicę na sam cobblestone, bo tego jest od... więc Powiedzmy, że po prostu dużo, tak? Więc się tam ogarnie. Nie wiem, przepalać to od razu czy coś, bo nie wiem naprawdę, co z tym cobblestone'em zrobić, ale sprzedawać też bym bardzo nie chciał, no bo potem potrzeba tego cobblestone'a czy czegokolwiek, tak? I zawsze jak potrzeba, to nie ma, więc wolę sobie zostawić. I w tym magazynie też ogólnie wszystko zostawiać, wszystko sobie chomikować, tak jakby, nie? Że nie ma, że wyrzucać jakieś śmietniki i tak dalej robić. Chociaż śmietnik na jakieś takie naprawdę, ale to naprawdę przesadnie niepotrzebne itemki oczywiście można zrobić, nie? Na przykład, nie wiem, jakieś nitki czy coś takiego. Dobra, teraz ja bym się musiał najeść. Coś tak, no, to wiadomo, nie? I bierzemy drugą stronę, robimy. To potrzebny nam będzie, już się nie mogę połapać. Cobblestone, drewno i schodki. Ok, czyli teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zrobimy sobie 6. Na tej wysokości jest tak, ale odwrotnie. No, trollu Minecraft. Ogólnie fajne są też te moce, nie? Tutaj w tym. A co do tych odcinków, no to faktycznie będą tak. Na razie zobaczymy, jak będą wychodzić. Jeszcze będę, wiadomo, informacje na Facebooku zawsze. Jak wbija nowy odcinek, to jest przeważnie informacja na fejsie, więc o to też jak śledzicie Facebooka, to nie przegapicie raczej odcinków. Raczej, bo też no, czasami też mi się nie zdarza zapomnieć o tym. Rzadko kiedy, no ale jestem tylko człowiekiem, nie? W końcu. Dobra, w każdym razie jeszcze potrzebuję tych craftingów. Poustawiać trochę, potem pochodnie. Już mamy dół praktycznie, że skończony. Tylko tutaj trzeba by ogarnąć 2, 2. Tu w sumie jest fajnie wszystko symetryczne, wyliczone i ogarnięte. Tylko te wejście tam mi się nie podoba. Ogólnie tutaj sobie świnki umieściłem. Na razie tak prowizorycznie, nie? Ale może być, powiedzmy. Takie przejście będzie, tu będą właśnie zagrody ze zwierzętami. Też gdzieś tutaj będzie spadek od Mob Grindera, tak? Wychodzić, zejście tak jakby z Mob Grindera.
I ogólnie to jeszcze te pochodnie trzeba postawić. I zabieramy się za drugie piętro, dobra. Pam, pam, pam. Najbardziej się boję tych tabliczek, kurde, jak to będzie długo do ogarniania, na serio. Ten magazyn ma być ogarnięty, bo jak ja go zrobię tak na zasadzie, że bloki budowlane, potem armor i tak dalej, to tak będzie jajo, nie? Tak musi być bardziej podzielone też na rodzaj, z czego to jest zrobione i w ogóle. No bo tak to w ogóle, tak to nie ma sensu, bo to nawet nie wyjdzie. Dobra, wreszcie się przyda ta nasza druga wysoka strona. Trzeba by jakieś schodki zrobić. Zniszczyć to. I będziemy ogarniać tutaj podłoże, taki sufit czy coś w tym stylu. Chyba jeszcze nawet wyżej będzie trzeba o jeden przekopać. Zaraz zobaczymy, tutaj jest kobla. Szkoda, że nie, kurde, szkoda, że naprawdę nie mam tego flya. On teraz na przykład by się przydał do jego szybkiego wypełnienia tej części tutaj. Ogólnie mam nadzieję, że te jak filmy teraz lepszej jakości są wpuszczane, ładniej są ogólnie wszystko jest zmontowane, to też się wam bardziej podobają, to nie zapomnijcie dawać tego lajka czy suba, jak nie subskrybujecie mnie jeszcze, nie. Wiadomo, tak też zachęca bardzo. Ogólnie lajki naprawdę bardzo mnie motywują do pracy, jak na przykład kilka tych lajków chociaż jest, że te osoby, co obejrzały, którym się spodobał ten film, to nie tak, że tylko go zamykają wszystko, nie i papa, fajnie wrzucił odcinek, tylko za tą moją pracę wynagrodzą mi to też i tego lajka dadzą. No i ja dziękuję takim osobom, nie? Fajnie pamiętają o tym, że obejrzeć to jest chwila, ale nagrać, zmontować i wrzucić to trochę czasu zajmuje, tak? Więc dzięki tym osobom, które nie zapominają właśnie o takim lajku, o jakimś miłym komentarzu, albo o jakiejś, nie wiem, nauczce dla mnie, jak to czasami coś źle zrobię, czy coś takiego, nie? Żeby powiedzieć, co bym mógł lepiej, co bym mógł poprawić, co bym mógł właśnie zrobić, żeby te odcinki były jeszcze lepsze. Takim osobom też bardzo dziękuję. Dobra. To teraz już wracamy do tej gry naszej. I robimy drugą część magazynu. Tu będą, nie wiem, co z tymi skrzynkami tak bardziej ogarnąć, to na razie tak pochodnie.
Tu było raz, dwa, trzy, cztery. Musiało być jeszcze faktycznie o dwa skopane. Dobra, tak szybciutko ogarnę to. I zaraz wrócę, jak to będzie zrobione. Dobra ludzie, siemaneczko, już jestem. Słuchajcie, skończyłem ten magazyn już tu sam. Ponieważ, no, znaczy bez segregacji skrzynek, no ponieważ odcinek już długo wyszedł. No już długo, już tam 20, koło ponad 20 minut jest, więc... No tutaj jeszcze to trzeba będzie zrobić tak na koblem, tak wypełnić, bo powiem wam, że nawet myślę, że nie najgorzej wyszedł nam. Znaczy ten cobblestone tutaj nie najgorzej pasuje. O, może tego było nawet lepiej, dobra. Z tej strony też tak ogarniemy. W miarę ładnie się prezentuje ten magazyn, myślę. Tutaj też trzeba ładnie zakoblować. Tutaj takie przejście, tylko to trochę właśnie długie jest to przejście z góry na dół. Ale myślę, że nie szkodzi, że ten magazyn tam ładnie się ogarnie tutaj te przejście, żeby to było wszystko pięknie, super majstersztyk, nie? Tutaj te piecyki tak fajnie mi się podobają. No i ja sobie już po odcinku poprzenoszę wszystko, wszystkie skrzynki, wszystkie tam itemki posegreguję. Wiem, że to jest roboty będzie, ale będę musiał się podjąć tego. No i w następnym odcinku za parę dni już też zobaczycie, jak to tam wszystko będzie ogarnięte. I będziemy się już brać też za technicznie, za zarabianie, za jakieś spawnery, mob grindery i w ogóle. Magazyn mamy, pierwszą naszą farmę, którą sobie o teraz na przykład pójdziemy opróżnić, też mamy. To sobie ogarnę, że do Ender Chesta trochę powkładam. Potem sobie z tego Ender Chesta też wszystko powyciągam i poukładam po skrzyniach różnych. Co można by... Dobra, może być tak. I idziemy sobie ogarnąć tutaj. Zebrać. To nam urośnie, a to sobie zbierzemy.
Bullseye.
Teraz sobie ładnie to sprzedam. Kurde, jak nie lubię tego, że tak się mogliby to zablokować, ale dobra jest. Menu. Sklep. Sprzedajemy to. I to w tym odcinku było na tyle. To dzięki że oglądaliście. Trzymajcie się. Siemka.